Kochani, witam, witam serdecznie. Piękny, słoneczny dzień, aż miło, wesoło. I dzisiaj króciutko na temat, jak to się często czujemy, szczególnie po okresie zimowym, gdzie dni były długie, ciemne, <laughs> zimne i nagle budzimy się jak te niedźwiedzie na wiosnę i, i często czujemy się prawie zdezorientowani, szczególnie teraz tą nową energię, wcale bym się nie dziwiła. Co mam zrobić? Co postanowić? Co zmienić? I wiecie co, najlepiej to małymi kroczkami, czyli nie wielka decyzja, olbrzymi skok w przepaść, tylko pomalutku. Okej, no więc zacznę może od tego, co najbliżej mnie. I tutaj użyję Feng Shui, bo faktycznie na to jest najlepsza. Oczyszczanie energii wokół nas. Dom, garaż, samochód, jak przynajmniej w moim przypadku będę musiała wyczyścić na zewnątrz, wewnątrz, uporządkować. Dla mnie jest to ogromnie ważne, bo dużo czasu w nim spędzam. To jest mój drugi dom. Dom. No cóż, szuflady, szafy, półeczki. Przyjrzeć się temu z bliska, co już nie służy, co niepotrzebne, oddać, sprzedać, pozbyć się. Czasami trzeba po prostu wyrzucić, jak już ma dziury, a dalej trzymamy, bo służyło dwadzieścia siedem lat temu, a bluzeczka była dana przez kogoś, na kim mi tak ogromnie zależało. No i już ani to nie pasuje, ani to rozmiar, ani kolor, ani wzór. I dużo ma dziur zrobionych przez mole. Wyrzuć. Wyrzuć. Chcesz pokazać w tej nowej szczególnie energii, żeby przyciągnąć to, co chcesz. Czy naprawdę chcesz rzeczy z dziurami? Rzeczy, które są niepotrzebne? Oczywiście, że nie. W związku z tym trzeba właśnie <laughs> to zaprezentować, pokazać. Garaż. Czy garaż jest ważny? Dlaczego garaż? Ja wrzucam do garażu cały śmietnik, który mam. No bo co mam z tym zrobić? Nie mam zapasowego pokoju. A stoi ciągle lodówka zepsuta od piętnastu lat i, i pff, już nie powiem wielu innych rzeczy, łącznie z kołami, które są podziurawione i nie wiem czy... No ale nigdy nie wiadomo, może trzeba będzie jeszcze naprawić.
A ta zepsuta maszynka do mięsa z lat sześćdziesiątych. No kochani, czas pozbyć się tego wszystkiego. Pozbyć się, bo pozbywając się starych rzeczy, robimy miejsce na nowe, potrzebne. Ok? A więc hmm, tego wszystkiego się pozbywamy. Samochód też czyścimy, porządkujemy, ogródek, donice, kwiatki. Wszystkiemu przyjrzeć się naprawdę z bliska i faktycznie popatrzeć, czy to, co robimy, czy to, co mamy, co posiadamy, co uważamy, że dla nas jest szczególnie ważne, czy ciągle jest ważne. Bo może już praktycznie nie ma żadnego znaczenia. I tak może być, że my się czegoś trzymamy, trzymamy, ale tak naprawdę to już dla nas nie przedstawia żadnej wartości, więc naprawdę warto z wiosną, nową porą roku uczynić nowe ja, czasami zmienić makijaż, fryzurę, całą garderobę, bo to najbardziej przychodzi mi do głowy, bo wtedy zaczynamy inaczej siebie postrzegać. Hmm? Coś do pomyślenia. Buziaczki! Mogę to zrobić, bo wreszcie samochód stoi. Uściski i do kolejnego razu.